Projekt Kosmiczny Wykop oprócz kreskówki to jest też rodzaj edukacyjny i wydaje mi się, że poprzez to, że mam wiele nie tylko dorosłych fanów, ale też właśnie młodszej, młodszym pokoleniu czy dzieciaków, którzy, którzy mi mocno kibicują, to poprzez tą kreskówką będą mogli zobaczyć wartości, które pewnie nie tylko dla mnie są ważne, ale też dla wielu osób i poprzez ten element edukacyjny typu co to jest lojalność, co to jest, są zasady fair play, jak pomagać drugiemu człowiekowi, jak zachowywać się nie tylko na boisku, ale też w swoim życiu, będą mogli zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi.
Robert łączy wszystkie cechy, które chciałem pokazać w serialu. Pracowitość, życie zgodne z wartościami, fenomenalne jakby postępowanie na boisku, zachowanie wobec kolegów, ale też przykład poza boiskiem. Po każdym meczu Bayernu Monachium rano czytamy informację, że Robert numer jeden strzelił gola, numer jeden strzelił gola, ewentualnie dwa lub trzy, a w kosmosie go nie było. I to chyba to jedyne miejsce, <laughs> którego jeszcze nie zdobył i mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach pokażę, że tam też sobie da radę.
Kiedy producent zgłosił, zwrócił się do mnie z pomysłem: Bartek, wymyśl, wymyśl serial o piłce nożnej, ja powiedziałem: Paweł, zwariowałeś? Przecież ja się kompletnie na tym nie znam, bo ja nie jestem fanem futbolu. Ale potem sobie pomyślałem, że przecież grałem w piłkę jako dzieciak i wtedy nie mieliśmy ogromnych orlików, nie mieliśmy wielkich stadionów, nie mieliśmy kilkunastoosobowych składów. Graliśmy po trzech na trzech, czterech na czterech, pięciu na pięciu. Bramkami były tornistry, zasady były też ustanawiane przed każdym meczem, czyli e, trzy rogi karny, lotny bramkarz tak zwany, czyli kto bliżej bramki, ten, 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 ten broni. I tak pomyślałem sobie, dobrze, bo, e, bo piłka nożna jest czymś fajnym, czymś, czym wszystkie dzieciaki, czym żyją. Dla mnie istotne było nie to, żeby opowiedzieć o piłce nożnej, tylko żeby stworzyć serial o radości z gry w piłkę.